Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships Best Team Ever. Dziś bitewka z udziałem mojego Hindenburga. Wczoraj miałem chwilę, żeby sobie pograć samemu, aż dwie bitwy. Jedną na Hindenburgu i drugą na Hindenburgu. Jedną zrobiłem sto czterdzieści dwa tysiące obrażeń, przegraliśmy drugą, będziecie mogli zobaczyć. No i jako że jest to Best Team Ever, to też wiadomo, że przegraliśmy. No i poszedłem po wsparcie do klanu, wziąłem dwóch klanowiczów i zaczęliśmy wszystko wygrywać we trójkę. Jednak jak się robi, jak trzech graczy robi po sto ileś tysięcy obrażeń i ogarnia grę, kapuje, to prościej to wygrać niż jak tylko jeden to robi. Co więcej, zauważyłem ostatnio właśnie, że na tej mapce, nie wiem czy tu mi wyświetli jej nazwę, wyświetli pasmo górskie, jeszcze na tej zimówce są najsłabsze bitwy, się zdarzają najczęściej. Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że te mapy są olbrzymie i sam ten fakt <laughs> sprawia, że wiele osób no, stara się wykorzystać każdy ich fragment, zwłaszcza ten oddalony od kapa jak najdalej. I co za tym idzie, jest ogólnie wtedy sytuacja przekichana. Jak widzicie, tutaj mamy no, cztery niszczarki, czyli całkiem przyjemnie, nie ma lotnisk, wiadomo, pancerników ile tylko można, czyli pięć, reszta krążki na dopanie, czyli standardowe tutaj rozdanie. No i rzecz jasna, pancerniki tutaj mają, jeśli są w liczbie pięciu, całkiem sporo skrzypce tutaj grają. Może nie powiem, że pierwsze, bo pierwsze zawsze będą grać w takiej niszczarki, w takim rozstawieniu, ale grają oczywiście drugie skrzypeczki, krążki grają trzecie, tylko że jest ich najmniej i muszą uwa- uważać zarówno na pancerniki, jak i niszczyciele. No to sytuacja jest rzecz jasna mało, mało przyjemna. Na początek popłynąłem sobie na C. Jak jesteśmy tutaj krążownikiem, to albo, <clears throat> albo płyniemy na te wyspy przy A, albo na wyspy przy C. Innego wyjścia za bardzo nie ma. Środek jest zbyt otwarty, żeby tutaj coś działać dla krążka i od razu nas zmielą pancerniki. <clears throat> No i teraz możecie zobaczyć, że tutaj A zostało totalnie odpuszczone przez nasze siły, B praktycznie również, nic tam nie walczy. Już na samym początku można zauważyć, że brakuje jakiegokolwiek wsparcia. No ja tutaj popłynąłem na C ile sił w maszynerii i zaraz będę tutaj starał się wspierać naszego Taszkienta. A nasze pancerniczki, zobaczcie, cztery snajpią, piąty jest i tak daleko.
No krążek tutaj jeden na A stara się wspierać jedną niszczarkę, druga już padła. Tyle, że tam podpłynął pancernik na A, czyli robi to, co nasze pancerniki powinny robić. Zobaczcie, jak blisko jest kapa, zobaczcie, jak daleko są wszystkie nasze pancerniki kapa. Oczywiście, żeby nie było, tutaj wśród czerwonych też jest dużo słabych graczy, chociażby te trzy okręty ciężkie naprzeciwko B. To jest rzecz jasna nędza z biedą. Takie ustawienie okrętów, kiedy trzeba walczyć o kapy. Często w tych bitwach wygrywają teamy agresywniejsze, które więcej jednostek po prostu pójdzie do, do kapa i zniszczy mniejszą ilość jednostek z drugiej strony, która do niego pójdzie i później się dobija resztki, te oddalone tam na końcu świata. A więc tak to, tak to wygląda najczęściej. No, jak widzicie, już pomału zaczyna się oklepywanie jednostek ciężkich. Tutaj tam K F L w jakimś plutonie sobie pływają razem obok siebie, łapki sobie przybijają. No ale teraz płyną w dobrym kierunku, płyną, żeby wzmocnić swoje kapy. Tutaj mamy jakiegoś mistrza u nas na cztery H, wbił się w wyspę na takiej dalekiej odległości. A, rany. Ktoś kiedyś, a właściwie wczoraj powiedział w moim klanie, zaczęły się wakacje. No, zawsze albo się zaczyna weekend, albo wakacje. No teraz wakacyjnych graczy będzie więcej, będzie więcej dzieci, które skilla nie mają praktycznie żadnego. Oczywiście mówimy o masach, bo, bo jednostki się zawsze zdarzają. Sam pamiętam, jak grałem, jak byłem w wieku naście lat i tak bliżej dziesięć, no to pojęcie o strategii, umówmy się, że taki młody człowiek ma zerowe. No, tak jak mówiłem, zdarzają się jacyś mistrzowie albo osoby, które grają w szachy i, i troszkę mają tutaj pojęcia o tego typu rzeczach, ale większość to jednak nie bardzo. Nie bardzo. Jedynie sobie pływa, aby płynąć i tyle. Tutaj gdzieś coś, coś Jan, to Jan? To nie Jan, Jan jest dalej. Der Psycho. Bardzo stary człowiek, tysiąc osiemset jedenasty. Próbował wskórać, ale jak widać nie bardzo mu wyszło. Troszkę tutaj manewruję, bo obawiałem się bardzo tego Yamato i Grosse Kurfürsta. Yamato tam sobie postanowił strzelać do przodu, to co mnie ucieszyło, a Grosse Kurfürst niestety był tutaj obrócony na mnie, więc stwierdziłem, że czas zawijać wrotki i tylko tutaj bardzo się obawiałem, że pociągnie mi jeszcze ten niemiecki pancernik na do widzenia, ale na szczęście tak się nie stało, więc tutaj sobie udało mi się schować za tą wyspą. No i właśnie dlatego tutaj mają pływać krążowniki, są jakieś wyspy, gdzie się można w razie czego skitrać i cichutko siedzieć.
O, tutaj ku mojej uciesze zaczął sobie płynąć krążowniczek Ron. No oczywiście Ronik jest groźny, też ma porządne działa, ale do Hindenburga się nie umywa. Tutaj była kwestia taka, czy pokażę ładnie burtę, czy nie. Teraz nie pokazuję, więc obrażenia nie będą masakryczne, ale i tak mogą wpadać niezłe, jako że te działa są naprawdę konkretne. A teraz już tutaj pomalutku, pomalutku stwierdziłem, że może będzie chciał pokazać więcej. O właśnie, w tym momencie już byłem uchachany, tylko szkoda, że mogę strzelać z tylnych baterii. Nie chciałem tutaj za bardzo pokazywać, widzicie, dziewięć tysięcy z hakiem. Już ładne obrażenia wchodzą, jak się pokaże tak bok. Teraz też powinien jeszcze dostać. A już gorzej, już gorzej, dwa dziewięćset. A już połowy hapeków nie ma, a jeszcze może poobrywać. O, jeszcze cztery trzysta i tutaj prezent wypłynął. Ta zetka tutaj, ten psycho. Nie wiem, nie wiem czego on tutaj szukał tak naprawdę. Nawet z pepeków się go zmiażdży po prostu. To nie, nie jest przeciwnik, jeszcze tak zobaczcie idealnie boczkiem. Już ta salwa powinna go a, posłać pod wodę, tak też się stało. Jeszcze Ronik tutaj trochę pogryzł. O, i na do widzenia jeszcze mu sprzedaję troszkę salw. Stwierdziłem, że odkręcę w drugą stronę, żeby jeszcze móc właśnie dorzucić e, wszystkie działa, żeby sobie postrzelały. On jest skontowany, ale tak jak mówię, te przeciwpancerne są niezłe i one są w stanie taki okręt skończyć, nawet jak jest skontowany. Za to bardzo lubię właśnie niemieckie pepeki. Są naprawdę konkretne. I brytyjskie też są niezłe, bo one też mają dobre kąty właśnie, a jeśli chodzi o penetrację. No a teraz możemy sobie męczyć Missouri, gdzieś tam też chyba zaparkował w wyspie czy coś. No, tak jak mówię, tutaj gracze, e, jeśli chodzi o pancerniki, to słabo ogarniają grę. To jest tak naprawdę klasa, na, na której wszyscy nowi powinni się uczyć grać, ale za długo na niej nie, nie zamarudźcie, bo ona niczego nie uczy. Więcej się nauczycie na krążownikach, na niszczycielach, tam trzeba mm, się troszkę bardziej postarać, żeby coś ugrać. Oczywiście na pancernikach też można się czegoś nauczyć, ale pod warunkiem, że gracie na bliski dystans. Wtedy musicie się nauczyć manewrować, przewidywać, czytać mapę, bo wiecie, granie na dwadzieścia kilometrów od przeciwnika, gdzie tylko tam jeden, czy, czy no jeden okręt może dociągnie tam z torped, musimy kazę. Tak to się nie musimy w ogóle niczego obawiać, żadnych torped, a wszystkich widzimy jak na dłoni, bo wszystkie okręty są przed nami, również nasze, więc w razie czego jesteśmy ostatnim celem do odstrzału. No to taka gra jest żadną grą, nie wymaga od nas większego pomyślunku, obyśmy tylko trzymali dystans. A jak będziemy grać właśnie z przodu, no to musimy bardzo, ale to bardzo uważać.
No, oczywiście tutaj o takie akcje moje, chociażby na tej Yamato, niezwykle niebezpieczne. Tutaj trzeba timingi liczyć. No wiadomo, że sobie strzelę dwa razy i przy trzeciej salwie Yamato zaraz będzie strzelał, więc już teraz trzeba się kątować, zmieniać. Widzicie, już zmieniam po trzeciej salwie kąt ustawienia okrętu, bo zaraz będzie szła salwa z pancernika. On już mógłby strzelać, ale nie strzela. To jak nie strzela, to akurat mi to nie przeszkadza. E, sobie chciałem skrócić do niego dystans, żeby może jak będzie zawracał, go storpedować. No i przeciwpancerne, czym są bliżej, tym mają większy wygar. Oczywiście jego również, ale jak widać nie jest to jakiś dobry gracz. E, no nie wiem, nie wiem co on tutaj robił, kombinował. O, teraz był niebezpieczny moment, ale praktycznie nie trafił. Z siedmiu kilometrów, nie skomentuję. No i można pomalutku, pomalutku go zacząć już dobijać. A teraz stwierdziłem, że trzeba będzie przełączać na odłamkowo burzące, dlatego że jak widzicie, myślałem, że będzie się jeszcze bardziej kątować, ale on się w ogóle prawie nie kątował. O, teraz niebezpieczna sytuacja jest, też trzeba było obrócić okręt. Nie do końca się to udało. Trochę za późno, dlatego te jedenaście weszło. Ale to i tak umówmy się, że na walkę z pancernikiem to, to nie było nic wielkiego. No tutaj już jest pozamiatane, prawda? Na to, że nasi grali gdzieś tam z tyłu i widzicie, gdzie są nasze okręty. E, oczywiście przesądziło o, o grze. Te pancerniki, mimo że słabe, zrobiły takie wyjście do przodu, które było bardzo dobre. Bo tutaj skróciło dystans, wybili wszystkich, którzy tam nie zdążyli uciec. No i gra się praktycznie skończyła. Tutaj Kutuzow, obawiałem się, że to będzie jakiś bardzo dobry gracz, bo tutaj się ładnie ustawiał. I myślałem już tutaj, że nie da rady go otworzyć. Oczywiście z przeciwpancernych dalej strzelam, bo one są, tak jak mówię, całkiem niezłe. A zaraz na torpedki już sobie przymierzałem. O, teraz już, już jest cel dobry. Zobaczcie, można torpedować. Oczywiście jedna, jedna wyrzutnia mi została zniszczona akurat z tej strony, no pech tak chciał. I teraz się źle ustawił, dostał salwkę, było pozamiatane. Wcześniej ktoś mi jeszcze tutaj w niego lekko maźnął. Już hapeki dwadzieścia tysięcy to już nie, nie, nie jest za dobrze. Missouri stanowiło spory problem i tutaj malutki jakiś będzie denerwować z lewej strony. Oczywiście pepeki dalej tutaj będą robiły całkiem dobrą robotę. Niestety już, już pancerników działa zaczynają strasznie tutaj siekać mój okręt na kawałki. Jeszcze jest Shimakaze, które mi gdzieś tutaj wyskoczyło. Stwierdziłem, że może w niego ostatnia salwa, a nuż coś tam wejdzie. No i tak, tak się to skończyło. Jeszcze trzy, trzy strzały weszły. Shimakaze, bitwa pozamiatana.
No niestety, w takich bitwach gdzieś już się tam nie kitram, staram się jeszcze coś pozatapiać, żeby ugrać jak najwięcej, ale wszyscy gracze, którzy grają na pancernikach, pamiętajcie, ja wiem, że się gra ciężko z przodu, że trzeba uważać na torpedy i tak dalej, ale może zacznijcie się uczyć wtedy, kiedy na przykład rzuca wam ze dwie, trzy niszczarki naprzeciwko. Zobaczcie, gdzie się one pojawią. Na przykład są kapy tak jak tutaj. Może się okazać, że na jednym kapie, na przykład przed wami, nie ma żadnej niszczarki, więc możecie śmiało włączyć niewsteczny, jak to zazwyczaj gracze robią, albo nie płynąć w bok, tylko do przodu, naprawdę do przodu. Starajcie się dotrzeć na taką odległość, jeśli gracie Niemcami, żeby wasze dodatkowe działa coś robiły, i wtedy będzie naprawdę miło i przyjemnie, bo będziecie robili również obrażenia, w ogóle nie strzelając. To jest coś naprawdę fantastycznego. I warto do takiej odległości dążyć, żeby wasza dodatkowa się wykazała. W końcu jak robicie okręt pod dodatkową, jeśli chodzi o niemieckie pancerniki, to właśnie po to, żeby one strzelały, a nie tylko ładnie się prezentowały na obrazku. No cóż, tutaj myślę, że ten obraz mówi wszystko. Nie było w ogóle nikogo do gry. Niestety. No, jedna ta niszczareczka coś tutaj próbowała ugrać. Niestety, bez wsparcia ciężko to zawsze wygląda. Zobaczcie, ich niszczarki zrobiły o wiele więcej. Shimakaze trzy kile, Fletcher dwa, tu już jest pięć i, i praktycznie jest zamiecione. Gearing, mimo że ostatni też killa zrobił, sześć. Trzy niszczarki rozwaliły pół teamu i pozamiatały grę. A zrobiły to dlatego, że miały swoje okręty gdzieś bliżej za plecami, które je wspierały, odstraszały przeciwnika. To naprawdę jest niezwykle istotne. Głupotą jest pisanie, że słabe niszczyciele padły. To słaby team doprowadził często, do, doprowadza często do tego, że niszczyciele padają. Jeśli są z przodu i padły, to robiły swoje, a wy nie. A więc dla mnie pisanie czegoś takiego świadczy o nieznajomości tutaj w ogóle zasad gry. Jeśli są właśnie niszczarki wspierane przez krążowniki, przez pancerniki, to naprawdę bardzo szybko można zamieść przeciwny team bez większych problemów. Po prostu wszystkie te klasy okrętów, jak są z przodu, ładnie się uzupełniają. Wyskoczy na przykład na niszczarkę krążownik, jest blisko nasz pancernik, to zacznie strzelać w ten krążownik, go zatopi albo wystraszy. Jeśli wyskoczy inna niszczarka, mamy blisko siebie krążownik, krążownik też zacznie strzelać razem z nami w tą obcą niszczarkę, też ją rozwalimy szybciej. To wszystko naprawdę się ładnie zazębia i funkcjonuje. Jeszcze jak jest gdzieś lotnisko, które pomaga, spotuje, ochrania przed nieprzyjacielskimi samolotami, To też się ładnie wszystko kombi. I tak w każdej grze, gdzie mamy dwudziestu czterech graczy, albo oczywiście dowolną ilość graczy, liczy się współpraca. Może być dwunastu słabszych graczy na dwunastu lepszych graczy i ci słabsi, jeśli się komunikują i współpracują, zmiotą tych lepszych, którzy indywidualnie by każdego z tego drugiego teamu pokonali. Bo tutaj naprawdę liczy się to, żeby wszystko zazębiać, kombić, współgrało ze sobą i wtedy jest efekt, moi drodzy. A dlatego też ta seria powstała Best Team Ever, żebyście mogli zobaczyć błędy przeciwników i żeby można było w prosty sposób wam wyjaśnić, czemu do tych błędów dochodzi i jakie są konsekwencje. No konsekwencje są dosyć proste. Jest klepka jednostronna. To tyle na dziś. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się i udanych bitew. Hej!